Pani poseł, dzisiaj otworzyła Pani biuro poselskie w Bielawie. Dlaczego wybór padł właśnie na Bielawę?
Dlatego, że zbyt wiele dobrego dostarczy, do, doznałam od mieszkańców Bielawy podczas kampanii wyborczej, jak również podczas ostatniej kadencji. Jest tu mnóstwo bardzo aktywnych, bardzo życzliwych ludzi, a oprócz tego bardzo dużo problemów. Ja rzeczywiście jestem posłem od tak zwanej roboty. Chętnie podejmuję się spraw trudnych do załatwienia. Czasami muszę stanąć oko w oko z samorządowcami, z którymi generalnie chcę się dogadywać, ale są takie sprawy, że rzeczywiście interwencja posła jest konieczna. Jest to miejsce i w Bielawie, i w powiecie dzierżoniowskim, że sporo będzie do zrobienia, do sygnalizowania różnego rodzaju problemów lub przenoszenia tych problemów już w postaci dyskusji nad poszczególnymi ustawami, które uchwalamy w parlamencie.
Na jakich problemach będzie się, będzie się Pani koncentrowała?
No, one wynikają z, jakby z trzech najważniejszych moich zainteresowań. Jestem członkiem Komisji do Spraw Unii Europejskiej, więc będę patrzyła na cały okręg pod kątem przyszłego finansowania w Unii Europejskiej w dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestym roku. Będę mówiła, jakie rozporządzenia, dyrektywy wchodzą w życie i które będą obowiązywały w Polsce. Jestem fachowcem i ekspertem od edukacji, choć w tym razem nie jestem w Komisji Edukacji. Z dwóch powodów. Po pierwsze, już mam taką wiedzę, że mogę się samo kształcić i wspierać w działaniach tych, którzy z edukacją są związani. Drugi powód to taki swoisty, prywatny bunt, bo przewodniczącym Komisji Edukacji jest człowiek, który no myślę, niewiele o szkolnictwie wie i szans na poważną dyskusję w tej komisji nie ma. I jestem od trzech tygodni w Komisji Zdrowia, a to dlatego, że wiem, co zostało uchwalone podczas ostatniej kadencji Sejmu, jak wiele ustaw, które są bardzo krzywdzące dla ludzi. Ustawa refundacyjna to tak naprawdę wierzchołek góry lodowej. Za moment będziemy mieć generalną prywatyzację szpitali.
Jak Pani ocenia sytuację PiSu w powiecie dzierżoniowskim?
No jest to sytuacja stabilna. Mamy zawsze nadzieję, że będziemy się rozwijać. Taką szansę widać chociażby na spotkaniu dzisiejszym. Przystępują do naszej organizacji młodzi ludzie, którzy myślą inaczej, czują inaczej, działają inaczej i taki duch, szczególnie właśnie w powiecie dzierżoniowskim, jest bardzo potrzebny.
Czy nie wyklucza Pani koalicji z Platformą Obywatelską tu na terenie lokalnym?
O koalicji myślę, że za wcześnie mówić. Na pewno będziemy współpracować z każdym, kto ma pomysł między innymi na Bielawę, kto chociażby nie chce likwidacji szkół.